Siemanko mordeczki, z tej strony KILERX PL, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w Pinball 3D. Pod ostatnimi filmami z Pinball 3D było sporo wyświetleń, łapek w górę, więc dzisiaj nagrywam dla was kolejny odcinek z tej giereczki. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarzyk. Jak będziecie chcieli więcej odcinków w tej serii, napiszcie w komentarzu koniecznie. <clears throat> Ogólnie to nie wiem, ile dzisiaj film potrwa, ale może dzisiaj dalej. Dzisiaj znowu, może znowu akurat dwa filmy nagram. Znowu wrzucę. <clears throat> Mimo że już wrzuciłem, ale dalej myślę nagrać dwa filmy i dalej wrzucić, albo jeden, albo dwa. Nie wiem jeszcze, jak to będzie, ale bo w każdym bądź razie oczekujcie. <clears throat> Może jak mi nowy komputer przyjdzie, wiecie, o co chodzi, no nie? Jak mi nowy komputer przyjdzie, to możliwe, że pojawią się odcinek albo z Minecrafta, albo z jakiejś innej fajnej gry. Jeszcze dokładnie nie wiem z jakiej, ale możliwe, że na pewno się pojawi jakiś film jeszcze. Jak przyjdzie mi nowy komputer. Ten film dzisiaj potrwa tak z 5 minut. No dzisiaj film potrwa ten 5 minut. Kolejny pewnie również, kolejny również pewnie 5 minut. No jak widzieliście, przegrałem. To lecimy. <clears throat> Z koksem. O, wyfrunęła. Fruwa, fruwa, jakie nie wiem. Do góry. Chłop wpadła centralnie do tego. Dzisiaj ten film potrwa kilka minut, tak myślę, że z 7 minut. No może 5. No, dzisiaj ten film potrwa 5 minut tylko. Tylko 5 minut niestety. <clears throat> Kolejny odcinek również 5 minut będzie trwał. O nie!
No to leci. Dalej. Z koksem. No, nie no, no. Co za ten? Myślałem, że mi się uda podbić do góry. Wole lata ta piłka. Lata jak pół wariata. <clears throat> Wow. No nie, no, przegrałem. Ale za to patrzcie, jaki wynik. A i tu muszę zrobić. No i siema. I to już pewnie będzie na tyle w tym odcinku. Jak wam się ten odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarzyk. A jak będziecie chcieli więcej odcineczków z tej właśnie serii, to napiszcie mi w komentarzu koniecznie. <clears throat> No to co, no to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!